Chciałbym bardzo serdecznie podziękować tym wszystkim, którzy nam kibicowali. Ciężkie negocjacje, ale zakończone sukcesem. Ja chciałem bardzo serdecznie podziękować tym, którzy nam pomagali, a więc tym samorządom, których czuliśmy poparcie na każdym etapie, trzeciemu sektorowi, bo tutaj ogromne wsparcie mieliśmy, ogromne wsparcie mieliśmy też ze strony biznesu. Nie byłoby też tego sukcesu, gdyby nie poparcie rządu i za to chcemy, chcemy też bardzo serdecznie podziękować. Ponad dwa miliardy trzysta milionów euro, czyli ponad jedenaście miliardów złotych. Jeżeli też ostatnio wynegocjowany miliard złotych na wsparcie rządu, na wkład własny dla naszych beneficjentów, to mamy rzeczywiście ogromną kwotę do dyspozycji na, na Dolny Śląsk. Ona jest niezwykle istotna z tego względu, że chcemy utrzymać tą dynamikę rozwoju Dolnego Śląska, więc tego jako jednego z najdynamiczniej rozwijających się regionów w Unii Europejskiej.
Musimy bardzo sprawnie i szybko wydać jedenaście miliardów złotych, które Unia Europejska nam przyznała. Przypominam, że tych pieniędzy pierwotnie było planowanych mniej, ale skuteczne negocjacje doprowadziły do tego, że dzisiaj inaugurujemy rozpoczęcie wydawania jedenastu miliardów złotych na terenie województwa, ze szczególnym uwzględnieniem pieniędzy dla obszaru Świdnicko-Wałbrzyskiego, dawnego województwa wałbrzyskiego, gdzie jest specjalna pula z tak zwanego Funduszu Sprawiedliwej Transformacji.
Blisko jedenaście miliardów złotych, które udało się wynegocjować nam wspólnie z Komisją Europejską i w rozmowach z polskim rządem, to rekordowa kwota w historii województwa dolnośląskiego, ale to też dobre informacje z ostatnich tygodni, kiedy polski rząd podjął decyzję o tym, że dołoży ponad miliard złotych do wkładów własnych, które, do projektów, które będą realizowane przez dolnośląskich beneficjentów. To oznacza, że mniej kwoty będzie konieczne do zabezpieczenia w budżetach tutaj, lokalnych, miejscowych, a więcej pieniędzy przypłynie do nas jeszcze z Warszawy. To bardzo duża ulga, w szczególności dla tych samorządów i tych beneficjentów, którzy mają nieco większe problemy z zabezpieczeniem środków. Takie przykłady mamy spośród na przykład wielu gmin na południu województwa. Jak dobrze wiemy, nasze województwo jest zróżnicowane, jeśli chodzi o poziom rozwoju. Są obszary lepiej rozwinięte i nieco słabiej. Też polityka zarządu województwa i ta polityka, którą proponujemy na kolejne lata w ramach różnych strategii, które opracowujemy w Urzędzie Marszałkowskim, polega na wyrównywaniu różnic, na zasypywaniu różnic i no, alokowaniu dużych kwot pieniężnych tam, gdzie jest jeszcze najwięcej do zrobienia. Więc to jest kierunek, w którym chcemy podążać. Mamy tutaj wsparcie polskiego rządu. Liczymy też na zrozumienie ze strony Komisji Europejskiej, na dobrą współpracę, żeby te pieniądze były no, alokowane zgodnie z potrzebami beneficjentów.
In the in an event uh, last week,
W ubiegłym tygodniu w Brukseli pani komisarz Ferreira podkreśliła, że jednym z głównych elementów sukcesu tej polityki jest stopień, w jakim jesteśmy w stanie zaangażować osoby na każdym poziomie. I widzimy tutaj link z, z głównymi celami Funduszu Sprawiedliwej Transformacji oraz z tą wartością i celem, o której wspomniałem, żeby należy udawać się do, bezpośrednio do osób i do regionów, które najbardziej potrzebują pomocy. Jednym z elementów sukcesów tej i przyszłej polityki spójności jest odpowiednie wdrożenie tej zasady partnerstwa, ale także umiejętności dostosowania się do lokalnych potrzeb.
ability of the policy to be uh, flexible, to adapt to the local environment, thanks to the multi-level governance model, but also to deliver on the Union's objectives and priorities.
Pierwsze konkursy rozpisane i ogłoszone będą w miesiącu maju zgodnie z harmonogramem. I też jakby dzisiaj punkty informacji o funduszach europejskich, przedstawiciele punktów są tutaj z nami obecni, jak i również działają w terenie. Ich zadaniem kluczowym jest na dzisiaj przeszkolenie, wdrożenie i pokazanie jednostkom samorządu, Dolnoślązakom, jakie fundusze, kiedy i gdzie i też w jaki sposób do tych funduszy możemy docierać. Dzisiaj jesteśmy już po kilku szkoleniach dla jednostek samorządu terytorialnego, które mieliśmy prowadzone i w Jeleniej Górze, w Legnicy, czy też w punkcie głównym we Wrocławiu, dzieląc to na swoje subregiony. I tutaj też pokazuje, że było ogromne zaangażowanie i zainteresowanie pracowników jednostek samorządu terytorialnego. Przeszkoliliśmy ponad dwieście osób, więc to też pokazuje, że samorządy czekają na rozdanie, czekają na środki i widać, że jest ogromna potrzeba pozyskiwania nowych środków do wdrażania w jednostkach samorządu terytorialnego.
W naszym przypadku najważniejsze inwestycje to ciąg dalszy wodociągowania i kanalizowania gminy, ale również mamy w zamierzeniu budowę nowego przedszkola, które jest nam bardzo potrzebne. Pierwsze przedszkole, które powstało po kilkudziesięciu latach, jednak jest za małe na nasze potrzeby i potrzebujemy teraz przedszkola na dziesięć oddziałów i o to też będziemy głównie wnioskowali w tej edycji.
Szereg innych działań związanych z komunikacją, oświatą. Zadań jest multum. Mamy też problemy z obiektami administracji publicznej, w związku z tym potrzeb jest wiele. Mam nadzieję, że Piechowice w tym nowym rozdaniu finansowym również skorzystają i będą się rozwijać może lepiej niż dotychczas.
W ramach Z I T u Jeleniogórskiego mamy już sprecyzowane nasze plany, chociażby na e-informatyzację, która ma pozwolić ulepszyć kontakt z naszymi mieszkańcami. Chcemy też rewitalizować obszary naszego centrum miasta. Chcemy przeprowadzać termomodernizację.
Głównym celem jest transformacja regionu, jego rozwój, jego dynamikę, którą cały czas podkreślamy, po to, aby nie stracić pozycji lidera najlepszego regionu w Polsce, jednego z najbardziej dynamicznych regionów w, w Europie. Dlatego środki na innowacje, dlatego na rozwój przedsiębiorstw, dlatego na ekologię, na transformację energetyczną i na rozwój transportu zbiorowego.